Dla życia.
Dla rodziny.
Dla małżeństw.
Dla młodych.
I dla starszych.
Rodzina drogą do świętości.
Audycja Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej.
Szczęść Boże! Witam bardzo serdecznie w cotygodniowej audycji Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej. W studiu wraz ze mną są
Marzena Borkowska
i Andrzej Borkowski z parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Witkowicach.
Przed mikrofonem Ewa Bodanka-Zarychta, również z parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Witkowicach. Dziś chcemy po raz drugi zatrzymać się, a może troszeczkę zajrzeć w głąb pamiętnika. Pamiętnik jest czymś niezwykle ważnym, czymś osobistym, ale bardzo cennym, nie tylko dla rodziny najbliższej, ale również dla osób, które po wielu, wielu latach sięgają. Ostatnio mówiliśmy o tym w kontekście pamiętników Jana i Anastazji. Dzisiaj będzie część druga audycji. Troszeczkę wejdziemy w te sytuacje, które są opisane w tym pamiętniku, ale porozmawiamy w troszkę takim głębszym kontekście. Nie tak ogólnie jak ostatnio, ale troszeczkę się pochylimy i zastanowimy nad tym, co w owych czasach się działo. Wiemy, że pamiętnik jest czymś osobistym, spełnia niezwykle ważne funkcje. Jest to z jednej strony zwierciadło naszego wnętrza, bo pokazuje to, co przeżywamy, to, co się dzieje, a z drugiej strony jest też świadkiem czasów, w których żyją osoby, które piszą pamiętniki. Takie pamiętniki łączą też pokolenia, bo pozwalają tym młodszym pokoleniom zajrzeć do środka i przyjrzeć się temu, co było kiedyś i jak to kiedyś się spędzało czas, czy jak się przeżywało różne sytuacje. Spróbujmy więc może jeszcze tak ogólnie trochę przytoczyć, czym dla nas są te pamiętniki.
Może w niektórych momentach powtórzymy to, co było wcześniej i rozszerzymy te znaczenia tych właśnie pamiętników dla nas. No to, że są ważne dla rodziny, dla bliskich, myślę, że dla znajomych, myślę, że też poznajemy życie społeczne w różnych, różnych aspektach, czym się zajmowali ludzie, jak mówili dzieci, jakie miały zabawy, jak spędzała czas młodzież. Też poznajemy relacje społeczne, na przykład szczególnie widać pamiętnika taty, kiedy Widzimy relacje też między miejscowościami, wsiami, które jedna miała jakby pochodzenie dworskie, drugie szlacheckie, takie popularne na Mazowszu tak zwane zaścianki szlacheckie, też stowarzyszenia, które działały, też jakieś sytuacje konfliktowe. No to myślę, że w wielu aspektach o tym można mówić, ale jak takie moje spostrzeżenie i taka intencja, bym nazwał nawet może to misją tych też naszych audycji, to widzę takie dwie najważniejsze. Pierwsza, oprócz tych, które tam wcześniej były mówione, taka integracja pokoleń. Misja, która może być, nie musi być, ale może być wokół swoich przodków, gdzie poznajemy ich, poznajemy jak żyli, czym się zajmowali, jaki mieli system wartości. I ta intencja na kilku płaszczyznach, nie tylko powiedzmy geograficznie, że pochodzili z tego rejonu i my się jakoś tam utożsamiamy z tym, ale na przykład też mentalnie, czy pod względem systemu wartości. To, co mówiłem, że trochę zacząłem bardziej utożsamiać się z nieżyjącym, rozstrzelanym przez Niemców dziadkiem Ignacym, który muzykował, który wyrzekł się alkoholu i mimo właśnie tych bycia takim animatorem był wierny temu swojemu przyrzeczeniu. Ale pod względem właśnie systemu wartości czasami jest tak, że mówi się o jakiejś rodzinie, ta rodzina to zachowuje się honorowo, to są prawi ludzie, więc w jakiś sposób to integruje. A druga misja, tak wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach, kiedy słyszymy takie powiedzenia, takie zdania i to nawet starsi mówią, a teraz to młodzi już wiedzą dużo więcej, co my ich będziemy uczyć, oni są mądrzejsi, oni więcej wiedzą, oni więcej potrafią, więcej się znają. I wtedy starsi, można powiedzieć, dezerterują ze swojego miejsca, które zajmują i które powinni jakby pielęgnować. No bo cóż, że młodzi więcej wiedzą o internecie, o smartfonach, o zamawianiu przez internet pizzy i tak dalej, i tak dalej. No cóż to jest za wiedza? Dobra, przydatna, bardzo fajnie, że babci, dziadkowi coś pomogą i to bardzo dobrze, bo znają się więcej w tych wąskich dziedzinach, ale nigdy to nie będzie większa wiedza, dojrzałość życiowa. To dopiero mogą się nauczyć od starszych. Oczywiście sami to kiedyś zweryfikują, powinni się nauczyć, nawet uczyć na błędach starszych, a często i tak będą się uczyć na swoich błędach, nie? Ale myślę, że to taka misja, gdzie starsi nie mogą, nie powinni dezerterować z tego miejsca, które są, bo mają bardzo ważne znaczenie, misję.
Tutaj dodam tylko, że przecież w wielu kręgach, w wielu rejonach czy w plemionach funkcjonowało coś takiego jak Rada Starszych. I to ta starszyzna podejmowała najważniejsze decyzje, prawda?
O właśnie.
To, co oni zdecydowali, co ustalili, to było bardzo ważne. Młodzi się temu podporządkowywali. Myślę, że warto to mieć na uwadze, bo ci starsi, oni są mądrzy swoją mądrością życiową, przebogatym doświadczeniem wynikającym z wielu przeżytych lat i spotykaniem się z różnymi i trudnościami, i problemami, które musieli rozwiązywać.
No tak, czy takie choćby proste rzeczy jak sytuacje jak no choćby opowiadanie bajek. Rodzice już mogą nie mieć czasu, bo są zajęci, a starsi akurat trochę mają więcej czasu, jeżeli mają zdrowie. No to wiadomo, że żywa bajka opowiedziana przy łóżku pobudza naprawdę wyobraźnię w tych dzieciach. Ma jakieś przesłanie, niż zwykłe naciśnięcie tam, nie wiem, telewizora czy w smartfonie obejrzenie bajki. No tego nie zastąpi, tych relacji z dziadkiem, z babcią. Ja pamiętam, moja siostra mówiła, że jej córka właśnie lubiła opowiadania dziadka czy mojego taty, bo one były takie prawdziwe, bo on opowiadał o wojnie, co się działo, jak uciekał przed Niemcami i to były najlepsze bajki.
Ale ja też to wspominam, jak mój dziadek opowiadał, no bo przenosiliśmy się w tamte czasy, tak? Te bajki no nie zawsze były bajkami, bo nie zawsze miały szczęśliwe zakończenie i różnie to bywało z tych opowieści, ale one pozwalały zajrzeć w głąb czasów, w których no, nie widzieliśmy, tak? Nie byliśmy naocznymi świadkami, a jednak te opowieści starszych były niezwykle bogate i w emocje, i w jakieś tam pozawerbalne doświadczenia, także ja osobiście też pamiętam, że takie opowieści opowiadane przez dziadków, może nawet przez pradziadków, tak, są dużo bardziej atrakcyjne dla dzieci niż te bajki współczesne, które można tylko puścić i odtwarzać wielokrotnie, tak?
Mhm.
Tak, i myślę, że tutaj nawet musimy rozróżnić to pojęcie bajka, bo bajka jest czymś fikcyjnym, tak? Natomiast opowieści są autentyczne i dzieci to bardzo lubią słuchać.
Mhm.
Ja wiem na przykładzie naszych dzieci, że kiedy oni byli jeszcze mali, to bardzo lubili przesiadywać z dziadkami, z babcią, z dziadkiem swoim i sami prosili się o to, aby opowiadali im, jak to było wtedy, kiedy babciu byłaś mała, czy kiedy dziadziuś był mały, czy miałaś takie zabawki, czy inne. Czyli takie, czy, no tak, takie bardzo proste pytania, ale dzieci to pamiętają i myślę, że właśnie bardzo chętnie wsłuchiwały się w te nawet opowieści, no już nie bajki nawet.
Czy był telewizor? Tak Że słyszymy, że potwierdzenie jest do tej potrzeby i misji dziadków. I misją tej audycji niech będzie to i taki nasz apel, że droga babciu, drogi dziadku, nie rezygnuj z tego, kim jesteś i co możesz zrobić wobec swoich wnuków. Jak wiele możesz im przekazać z tych treści, które masz w sobie, które jest twoim ogromnym doświadczeniem życiowym. Wykorzystaj to i dziel się ze swoimi wnuczkami.
Tak, i wyjmuj po troszku z tego bagażu doświadczeń życiowych, tak?
Tego skarbca,
Skarbca takiego.
takiego skarbca. I my dzisiaj też troszkę się podzielimy na przykładzie tych wspomnień Jana i Anastazji, no nieżyjących już świętej pamięci moich rodziców. To będzie taki przykład, trzy takie opowiadania, troszkę dłuższe na jedną stronę, ale opowiadające jakąś konkretną sytuację i która też działa na wyobraźnię i też na, myślę, że na uczucia. Dzisiaj trochę więcej będzie o uczuciach. To co?
Posłuchajmy.
Przyszło mi przeczytać historię bardzo trudną i nie wiem, czy do końca ją tak potrafię na spokojnie przeczytać. Powiem tylko, że każda rodzina ma w swojej historii jakieś tragiczne przeżycia, bo myślę, że większość naszych rodzin w poprzednich pokoleniach doznała tego strasznego czasu wojny, okupacji, wielu bliskich straciło również. Tak samo było i w naszej rodzinie i mama tą sytuację opisała, więc teraz pozwolę sobie przeczytać. Wracam do strasznego dla nas 1944 roku. Jak pisałam, kozacy kwaterowali z całym taborem w naszej wsi. 1 sierpnia wybuchło powstanie. Zastanawiali się, co robić. Pytali, że gdyby uciekli do lasu, czy przynosilibyśmy im jedzenie. Nadszedł straszny dzień 3 sierpnia. Było niespokojnie, front się zbliżał. Niemcy pędzili ludzi do kopania okopów, nakazywali furmanki. Kiedy wybuchło powstanie warszawskie, byli wręcz na Polaków wściekli. Ludzie bali się frontu, nie chcieli jechać tam, gdzie Niemcy im nakazywali. Tego 3 sierpnia ojciec jak gdyby przeczuwał, mówił, trzeba szybko iść z domu, ale nie zdążył. Wszedł Niemiec i rozkazał wychodzić. Było to ostatnie wyjście mojego ojca z domu. Tak biegali po całej wsi i wyciągali, kogo spotkali. Wszystkich spędzili w jedno miejsce na drodze przy Wilczyńskich. Byli też wśród nich i dobrzy ludzie. Jeden Niemiec, który spotkał gospodarza, krzyknął mu: uciekaj szybko, bo cię rozstrzelają. Być może to ten sam, który poszedł do domu Sławińskich. Byli we dwóch, zabrali Antosia, młodego chłopaka. Jego mama prosiła: jestem biedną wdową, nie mamy ani konia, ani wozu, ale zabrali go. Padał wtedy drobny deszcz. Mama moja wzięła kurtkę i zaniosła ojcu. Wróciła do domu z płaczem, bo tata powiedział, że już nie będzie mu potrzebna.
Wtedy ja szybko pobiegłam, żeby jeszcze zobaczyć ojca. Pamiętam dobrze, jak na mnie patrzył, zaczął grozić ręką, żeby się wrócić. Ja z płaczem biegłam jeszcze szybciej. Wtedy ojciec, nie bacząc, że Niemiec przy nim stoi, odsunął się od płotu, uniósł rękę do góry. Widziałam, jaką miał zbolałą minę. Nie mogłam już dalej iść, widząc, jak ojciec nie chce, żebym do niego szła. Wróciłam do domu z płaczem. I to było nasze ostatnie spojrzenie na siebie. Była tam też cały czas Sławińska, mama tego Antosia, o którym wcześniej pisałam. Miała ona zawsze szczególne nabożeństwo do świętego Antoniego. Kiedy już przeczytali im wyrok, że za winnych giną niewinni, matka Antosia wzięła ręce do nieba i krzyczała: Antoni, ratuj mi syna. Padł strzał. Naprzeciw Antka stanął jednak ten dobry Niemiec, który nie chciał go zabić, bo muszę tutaj dodać, że każdy stał naprzeciw swojej ofiary i właśnie ten nie strzelił w Antosia, tylko w bok. Kiedy wszyscy upadli, i on upadł. Był obok mojego ojca, widział, jak z jego ręki płynie krew i poruszył się. W tym czasie dowódca tego oddziału dobijał jeszcze z pistoletu, kto się poruszał. Również strzelił do Antosia w głowę. Ale widocznie matka uprosiła życie dla niego i pomimo, że strzelił, nie naruszył krtani. Można powiedzieć, że cudownie ocalał. Wojsko kozackie miało lekarza, od razu go zabrali i leczyli. Mordercy wsiedli na konie, odjechali, a rodziny pomordowanych zabrali do domu. Było to straszne przeżycie, nie można było kupić trumny, bo nie było jak dostać się do Ostrołęki. Każda rodzina jak mogła zbiła trumnę z desek. Nie było księdza, już mieliśmy chować tymczasowo naszych zmarłych, ale w końcu jakoś pozwolili nam ich przewieźć dalej. Ludzie szli od końca wsi i po kolei wynosili tak aż do ostatniego. 5 trumien, bo tylu było zabitych. Jedna za drugą prowadzili do krzyża. Straszny był płacz, ponieważ tyle sierot zostało.
No tak, to jest oczywiście dla nas wzruszający tekst i jakoś przeżywamy to. Pamiętamy to, jak mama opowiadała, zanim napisali ten, uwiecznili to w pamiętniku, no to żyło jakoś w naszej świadomości jako opowiadania rodziców. No właśnie, warto dokumentować, warto do tego wracać, bo to buduje też jakąś naszą tożsamość.
Tak, bo bardzo często my znamy, tak jak już mówiłam, no, większość rodzin ma jakieś w swoich poprzednich pokoleniach trudne przeżycia z tych trudnych czasów wojny. Niemniej jednak, jeżeli je się opowiada, to z czasem to troszeczkę tak umyka. My, mając to spisane, te opowiadania, możemy w każdej chwili do tego wrócić, jak gdyby Nawet teraz, jak czytałam, ja też się wzruszałam, przeżywamy to na nowo, bo próbujemy się wczuć w tę sytuację, co ci ludzie wtedy przeżywali.
Ale jednocześnie jesteśmy wdzięczni rodzicom, że za życia no, zostawili nam taki ślad. To jest nasza tożsamość, nasza wartość, coś, do czego chcemy wracać.
No, w tej całej tragedii jest też opis niewielkiego cudu, tak? A może bardzo dużego dla rodziny tego ocalałego chłopca, którego wiara matki, że tak powiem, no być może uratowała, tak?
Tak. Chyba można powiedzieć, że uratowała. Tylko dodam, że ten, bo to wujek nasz, wujek Antek, on dożył sędziwego wieku, bo nawet obchodzili jeszcze potem z ciocią 50-lecie swojego ślubu, więc mimo tak trudnej sytuacji rzeczywiście i oni do końca mówili o tym, że on był cudownie uratowany, co zawdzięczali świętemu Antoniemu, który był jego patronem, nie?
I byli wdzięczni Panu Bogu. Mhm. Tak.
Więc dla nas też to może być wskazówką, żeby pokładać ufność w Panu Bogu i nawet w tragicznych sytuacjach czasami, no do kogo mamy się zwrócić, jak nie do Najwyższego. Rodzina drogą do świętości.
Audycja Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej.
Przypomnę tylko, że dzisiaj zagłębiamy się w fragmenty, no niewielkie fragmenty pamiętnika Jana i Anastazji. Przed przerwą przytoczyliśmy jeden dotyczący no takiej tragicznej sytuacji. Teraz poproszę cię, Andrzej, o kolejny fragment pamiętnika.
Ten fragment będzie zupełnie innej natury i mówiący o grupie społecznej, której już no, nie ma w takiej rzeczywistości naszej polskiej. Z pamiętnika taty nazwaliśmy to pomarańczowy garnitur w kratę. Na jakieś 2 lata przed wojną 1939 roku pojechaliśmy do miasta. W Ostrołęce kupił mi ojciec garnitur pomarańczowy w kratę, tak samo czapkę i pasek do spodni i pantofle. Miałem wtedy 14 lat. Ale w tym nowym garniturze byłem już kawalerem, ponieważ w tym garniturze chodziłem jeszcze kilka lat, ogółem chyba 5. W tym samym roku kupił mi tatuś rower marki Patri u Żyda Schreitera na ulicy Goworowskiej. Garnitur był kupiony też u Żyda na ulicy Ostrowskiej. Przypominam sobie, jak weszliśmy do tego sklepu Żyda, który nazywał się Markiewicz, by kupić garnitur. Po przymierzeniu i spytaniu o cenę tego garnituru, który mi się bardzo podobał, Żyd zamówił 80 złotych. Ojciec machnął ręką i zaczął wychodzić. Żyd złapał tatusia za rękę i mówi: oj, co pan taki gorący, a wiele pan da? Tatuś odpowiedział: najwyżej 30. Żyd mówi: czy pan głupi, czy ja? W tej właśnie chwili wszedł młody mężczyzna, by kupić garnitur i spodobał mu się taki sam jak i mi. Spytał o cenę i nie targując się wypłacił 80 złotych i wyszedł. Myśmy się temu przyglądali.
No Żyd mówi, widzi pan? Tatuś, ja tyle nie zapłacę. A wiele pan da? Mówiłem i wychodzi. Żyd łapie tatusia za rękę i mówi, niech ja na panu stracę. 70 złotych da pan? Ojciec mówi, nie, chcesz pan 35 złotych? Żyd mówi, 60, dobrze? Ojciec znów wychodzi, jest już na schodkach. Schody były drewniane. Żyd łapie tatusia, znów wciąga go do sklepu i mówi, 50 złotych, da pan? Ojciec mówi, nie, chcesz pan 38 złotych, to dobrze. I wychodzi. Żyd znowu łapie ojca za rękę i mówi, no niech będzie, ale ja na takim kupcu tyle straciłem. Ja cały drżałem, myślałem, że już tego garnituru nie będę miał. Gdy cena była dobita, bardzo się ocieszyłem. O czapce już nie pamiętam, czy był targ i pasek też nie wiem. Wiem, że w tym samym sklepie były kupione. No właśnie.
Niezwykle zabawna sytuacja.
Taka wesoła, ale też pokazująca, jak tam handel wyglądał. Jak, no widzimy, że większość tego handlu była w rękach żydowskich. Wiemy, ja oczywiście tak nie umiem przeczytać, jak ten Żyd się wypowiada. My to znamy trochę z filmów. Ale tutaj mamy nie film, sytuację rzeczywistą, która musiała być takim mocnym doświadczeniem dla mojego 14-letniego wtedy taty, że zdanie w zdanie pamięta, co było mówione. Myślę, że to też jest.
Bardzo mu zależało na tym garniturze w pomarańczową kratę.
Tak, tak. To może jeszcze to drugie opowiadanie,
Ja przeczytam też jeszcze fragment, tym razem znowu z pamiętnika mamy.
kiedy już byli razem.
Tak, też kiedy już byli razem, po śmierci jej 10-miesięcznej córeczki Agnieszki, jednodniowego Józia, wszystko ich mamę dobijało. Zdawało się, że już nie będę miała dziecka. To już czytam tutaj tekst z pamiętnika. W Szczytnie był znany lekarz. Przy wypisywaniu ze szpitala powiedział, że po tych przeżyciach jestem tak wycieńczona, że nie wolno mi wcześniej zajść w ciążę niż za 2 lata. Na te jego słowa strasznie się rozpłakałam. Powiedziałam, że nie przeżyję tak długo czekania na dziecko, więc ostatecznie dał mi termin za rok, ale muszę być pod kontrolą. Wróciłam do domu, opowiedziałam Jankowi, że nie możemy mieć szybko dziecka. Janek mnie pocieszał, że mamy czas, liczy się moje zdrowie. Po tych wszystkich przeżyciach byłam nerwowo załamana. Po prostu zazdrościłam, kiedy zobaczyłam, że matka wiezie dziecko w wózku. To było silniejsze ode mnie, bo już nie wierzyłam, że będę miała dzieci. Nawet modlitwa mnie nie uspokajała. Pewnego wieczoru zapłakana zasnęłam. Przyśniła mi się wtedy moja babcia, mama mojej mamy, już nieżyjąca. Przyszła do mnie i mówi: jeśli chcesz mieć dzieci, wyjęła z kieszeni różaniec, taki brązowy, pamiętam go. Mówi, masz i codziennie odmawiaj, będziesz miała dzieci.
To był naprawdę proroczy sen, bo od tej nocy już z różańcem się nie rozstawałam i odmawiałam go codziennie. Miałam jeszcze drugi sen, który też uważałam za proroczy, w tym czasie, kiedy tak tęskniłam za dziećmi. Śniło mi się, że jestem gdzieś na łące i widzę, że lecą z wysoka białe kartki i spadają wokół mnie. W tym słyszę jakiś głos, że te kartki oznaczają dzieci. Tyle będę miała dzieci, ile tych kartek. I w tym śnie tak sobie myślę, że dużo już tych kartek. Obudziłam się i powiedziałam, ile Boże dasz, tyle będzie. Nigdy nie powiem, że za dużo. W grudniu pojechałam do sanatorium, trochę się podleczyłam i powiedziałam, że nie chcę czekać roku, tak jak mi kazał lekarz, że chcę mieć dziecko. Kiedy byłam w ciąży, bałam się iść do tego lekarza, ale on już nic nie mówił, tylko kazał stosować się do jego zaleceń. W Wigilię Narodzenia Matki Bożej urodziła się Maria. Tak myślę, że może ta nasza ofiara została przyjęta. Jeszcze przed ślubem rozmawialiśmy, że dwoje naszych pierwszych dzieci poświęci się na służbę Bogu. Tak byśmy tego pragnęli. Może to się w taki sposób spełniło.
Oczywiście też myślę, że poważne takie świadectwo, takie działające też na ducha, na wyobraźnię naszą. No świadectwo też wiary. Cóż można do tego dodać? <laughs>
To znaczy ja może powiem, że no widzimy po tych dwóch fragmentach przytoczonych tutaj, że pamiętniki są pełne radości, ale i tej troski dnia codziennego, takich sytuacji, które naprawdę wywierają na nas ogromny wpływ i pozwala to też nam, czytającym osobom no obcym, bo ja nie znałam ani Jana, ani Anastazji, ale spojrzeć na historię, na przeżycia danej rodziny nie zwykłymi słowami, literami, ale troszeczkę tak jakby sercem tych osób, bo ja czuję pewne emocje, jak tutaj Marzena czy Andrzej czytali te fragmenty, to w pewnych momentach aż ciarki mnie przechodziły, no bo to są sytuacje naprawdę no, takie, które działy się na co dzień i takie, które no, gdzieś tam mocno zostają w nas.
No to też dowód na to, że warto takie rzeczy spisywać. Wiemy, że no na papierze to zostanie dla nas, dla naszych wnuków, może jeszcze w następne pokolenia, a może my coś dopiszemy jeszcze od siebie. <laughs> Dlatego zachęcamy do dopisania, to żeby tak nie mówić, że to bo co my mamy do napisania, co my szczególnego przeżyliśmy. Każdy przeżywa swoje życie w sposób indywidualny, niepowtarzalny, jakie małżeństwo. Nie ma na świecie <laughs> drugiego takiego małżeństwa, jak my jesteśmy, jak wy, jak każdy tutaj z radiosłuchaczy. Więc to są historie naprawdę niepowtarzalne i nie zabierajmy naszym potomkom takiej możliwości.
Ja myślę, że bardzo pięknie zachęciłeś tutaj, Andrzej, do pisania, do spisywania tych myśli. Dzisiaj tych możliwości mamy więcej, bo nie tylko kartka i papier, chociaż no one wiadomo, że zostają na dłużej, ale jest multum osób, które gdzieś tam nawet wykorzystują te środki komunikacji, bo piszą i blogi, i różnego rodzaju pamiętniki w takiej wersji elektronicznej. Chociaż te słowa, te historie pisane długopisem, no zupełnie inną też wartość mają dla osób tych bliskich, myślę, tak?
Mhm. No bo tu widzimy też, ponieważ całe rodzeństwo ma tutaj każdy swój pamiętnik, widzimy, to nie są przepisane, gorzej je się czyta oczywiście niż gdyby były przepisane na komputerze, bo to jest ich oryginalne pismo, no i my to sobie też jakoś przypominamy, jak oni to pisali.
Przez to są to takie wartościowe materiały, tak?
No i ja może powiem, bo mój tata zmarł dosyć wcześnie, ja jeszcze byłam dzieckiem, ale w momencie, kiedy odkryliśmy z bratem na strychu jakieś pudełko, gdzie znaleźliśmy takie właśnie rękopisy taty, gdzie on projektował no takie no może dziwne rzeczy jak gołębniki, bo miał hodowlę gołębi, więc różnego rodzaju projekty, obliczenia, one są u mnie w domu i są też dla mnie taką bardzo cenną pamiątką, bo taty już nie ma, ale ten jego charakter pisma i to, co jest tam, no to wiem, że tym żył i to też jest dla nas cenne, więc no zachęcamy do tego, żeby jednak pisać, tak?
Mhm. Może też wykorzystamy ten czas antenowy na ogłoszenie konkursu, który jest bardzo związany z tym tematem, bo nawet tytuł tego konkursu, tegorocznej audycji, bo cały konkurs, jego ogólna nazwa to jest Lemoniadowy Joe, ale w każdym roku jest jakby inna nazwa danej edycji. I tegoroczna edycja to jest kartka z pamiętnika, czyli również tym konkursem chcemy zachęcić do pisania tych pamiętników. Jak powiemy jeszcze zaraz o szczegółach tego konkursu, to może tak, do czego zachęcamy? Bo to będzie kartka z pamiętnika, ale można powiedzieć na trzy sposoby. No, kartka z pamiętnika, który już jest i wtedy jest najłatwiej, no bo jest pamiętnik, wybieramy jakąś ciekawą historię, przepisujemy ładnie, powiedzmy w komputerze i wysyłamy na adres mailowy i ta praca bierze udział w konkursie. Ale może być to kartka z pamiętnika, który prawdopodobnie dopiero powstanie. Może właśnie dane wspomnienie będzie początkiem tego pamiętnika dużego z całego życia. I do tego również zachęcamy. Ale może być to również po prostu spisane konkretne wspomnienie, niekoniecznie z pamiętnika, może nie będzie w pamiętniku, ale żeby tym się podzielić. To tak pokrótce ta nasza idea.
Konkurs ogłaszamy w trzech kategoriach, czyli klasy 4-6, druga kategoria klasy 7-8 i trzecia kategoria starsi. Pracę można odsyłać do końca listopada, w zasadzie do 28. I myślę, że te szczegóły to będzie można już przejrzeć na naszej stronie facebookowej Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej.
Tak, a o konkursie będziemy jeszcze przypominać w kolejnych audycjach. Na zakończenie tradycyjnie pomódlmy się modlitwą przez wstawiennictwo czcigodnego sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego.
Boże, Ojcze Wszechmogący, dziękujemy Ci za Twojego kapłana, sługę Bożego Franciszka, którego w niezwykły sposób obdarzyłeś łaską wiary konsekwentnej, tak iż swoje życie oddał niepodzielnie na Twoją służbę.
Dziękujemy Ci za to, że pozwoliłeś mu gorąco miłować Twój Kościół i zrozumieć, że najgłębszą zasadą jego żywotności i płodności jest oblubieńcze oddanie siebie w miłości Twojemu Synowi na wzór niepokalanej Matki Kościoła.
Dziękujemy Ci również za to, że przez tego kapłana wzbudziłeś na polskiej ziemi ruch Światło Życie, który pragnie wychowywać swoich <clears throat> uczestników do posiadania siebie w dawaniu siebie i w ten sposób przyczyniać się do wzrostu żywych wspólnot Kościoła.
Bądź uwielbiony, Boże, w słudze Bożym księdzu Franciszku, w jego życiu i dziele, i racz wsławiać swoje imię, udzielając mi przez jego wstawiennictwo łaski, o którą najpokorniej proszę. Amen.
Amen. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dla życia.
Dla rodziny.
Dla małżeństw.
Dla młodych.
I dla starszych.
Rodzina drogą do świętości.
Audycja Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej.